Także witam was w kolejnym odcinku z gry Age of Darkness i nagrywam ten odcinek zaraz po tym, jak nagrywałem poprzedni, bo <laughs> nie wolę nie zapisywać w takim momencie gry. A wy się cofnijcie, dobra? Bardzo bym was poprosił o to. Czy tutaj jakaś z naszych jednostek? Nie. Tutaj są jeszcze tylko tacy dwaj. To chodźcie tutaj do mnie wszyscy i tutaj idziecie. Tak, czyli widzę, że idą tędy. Ich wolę na razie cofnąć, bo będziemy teraz tutaj obronę budować. Więc tak, wy się cofnijcie wszyscy tu. I teraz pytanie, jak to będzie wyglądać. Bo mamy hunterów, którzy mają zdecydowanie mniejszy DPS i ogólnie są dużo słabsi. Więc to jest dobre pytanie. Jak to będzie tutaj wszystko wyglądać? Usunę to, myślę. Tak, usuńmy, bo to i tak zostanie zniszczone, tak samo to usunę. I tak, ja bym jeszcze postawił tutaj Grand Battle Tower i obudujemy to wszystko. Tutaj się da przejść na spokojnie przez te ruiny, więc tak, wszyscy tutaj.
When you're ready.
I tyle hunterów nam powinno wystarczyć. Ile ich to jest? Niestety nie widzę, ile ich jest dokładnie. To jest malutki problem, czekajcie. Kapsa musiałem wyłączyć. Caps locka mam na myśli. A no i tutaj. Na szczęście jesteśmy w całkiem fajnym miejscu, chociaż kurde, tutaj mogą zaatakować, ale raczej tam nie zaatakują. Raczej szanse są na to nie za duże, żeby się tak stało. A, kupmy trochę kamienia jeszcze i stawiamy więcej. Co prawda dużo tego kamienia kupiliśmy, ale zawsze co. Dobra. Widzę, że się tutaj wszyscy hunterzy zmieścili, więc teraz no najmocniejszy. Tak, wszyscy? Nie, ty brakuje jednego, ale to już mniejsza o to. W takim razie weźmy stąd jednego. Nie, chcę stąd wziąć jednego huntera i go przełożyć tutaj. Bo to jest wbrew pozorom duża różnica, bo on teraz będzie miał dużo większy zasięg, przez co Crusheru będzie mógł dużo łatwiej niszczyć, dużo łatwiej pokonywać. I teraz tak, wszyscy tutaj chodźcie, wy dwaj zostaniecie tu. Teraz...
Darkness approaches.
O kurde. No a wiecie co, zrobimy tutaj też coś takiego, bo ja bym tutaj wsadził jednego Flamera i postawmy na szybko tutaj jeszcze.
The target.
I teraz jeszcze tutaj Cyrus wejdzie. Rozstawiamy to. Nie za chwilę wieżyczka się zrobi. To będzie w miarę ok. Jeszcze tutaj stawiamy.
Oh, the hunt begins.
Zastanawiam się, czy nam się to uda na pewno, bo możliwe, że więcej hunterów możemy potrzebować. Też mamy tutaj czego grupę uderzeniową drugą, więc weźmiemy ją. I tak, zwróćcie teraz uwagę, jak oni idą. Idą oni bardzo dziwnie. Weekend, o nie, nie ma regena. Ale to jest gorsze na samym początku, szczerze mówiąc. Nie, raczej to nikt nie zaatakuje. No, zwróćcie uwagę, że oni idą tutaj, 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 przez całą mapę przechodzą. Uuu. Tutaj mogą się zagrować, szczerze mówiąc, na te farmy, ale raczej nie. Tylko ty stąd idź i idą tu, więc może być problem. W każdym bądź razie ja się tak łatwo poddać nie zamierzam, stawiam tutaj tego tyle, ile się da.
Our defenses are under attack.
Zaraz jeszcze jedną balistę postawimy. To można usunąć już. I balista kolejna. Tak, <laughs> tutaj możemy je stawiać na brzegu tak naprawdę. Bo jak widzicie, one tam mają też jakiś zasięg. No i ten Grand Battle Tower to sobie da radę. O, już myślałem, już się bałem, że tutaj... Tak, patrzcie, przechodzą tędy. Ha!
Ale niezłe. Dobra, czyścimy tutaj dalej. I na balistę nas nie stać jeszcze. Jakbyśmy chcieli sobie kolejną postawić. Nie, cofnąć się i zaatakować tego, bo tam jest niebezpiecznie. Się robi. Teraz są już tutaj, za chwilę dotrą. Cyrus jest w razie czego gotowy. Gotowy na wojnę. Już są tutaj, dotarli. A my stawiamy jeszcze jedną balistę. Mógłbym jeszcze tutaj postawić, ale raczej by niewiele pomogła. Nadchodzą! Jeden z pałą, drugi z dzidą. Kurde, to ten będzie pałą wielką, chociaż on tak nie przypomina trochę pały, ale wygląda... Ale dobra, w sumie nawet trochę przypomina pały. Albo nie, nie, nie. To ten będzie z dzidą, ten Wraith, bo on ma takie trochę wyglądający jak dzida. To swoje... O, a ten jest z pałą. Tak. A nie, to w sumie ten jest z dzidą, dobra. O nie! Ty głupi głupku! <laughs> Zostaw moje balisty. Jeszcze stąd ich mogą w sumie dziesiątkować. Dobra, ledwo tam mają zasięg. Ci hunterzy, ale muszę sobie dać radę jakoś. Wierzę w nich, pokładam ich naprawdę duże nadzieję. Jak zginął już. To naprawdę nieźle nam idzie zabijanie ich, tych crusherów z tymi hunterami. Nie jest aż tak źle, jak się wydawało. Dobra, zaatakujcie tego. O, no, obrażenia za... No dobra, nawet nie aż tak duże. Nawet nie aż tak duże, jak się spodziewałem. No i widzicie, a tych słabszych to oni mogą rozłożyć na jednego hita.
Our defenses are under attack.
Też kurde, zadają wysokie obrażenia tym naszym murom. Ale im bliżej murów oni, ci crusherowie podchodzą, tym też mniejsze obrażenie zadają, bo szybciej ich zabijemy. To trzeba wziąć pod uwagę tutaj. Dobra, atakować. Ten rok to nie <laughs> wiem, czy on nam się przyda aż tak bardzo. Żelazo. Żelazo na więcej hunterów. No, ale nie, dobra. Dajmy sobie radę jakoś. Jakoś sobie tutaj jeszcze dajemy radę. Tutaj. Tutaj jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze nam idzie. Mamy też tutaj te balisty wielkie. Postawię tak, żeby się dało wyjść w razie czego. I nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Te balisty naprawdę na brzegu rzeki to był dobry pomysł. Ta. Idzie kolejny crusher. <laughs> Jak oni tutaj zaraz obok przechodzą. To jest naprawdę niezłe. Pamiętajcie, nigdy nie klikać prawego alta, <laughs> kiedy gracie w tę grę, bo to się źle skończy. To nie jest jakaś porada, to jest ostrzeżenie. To jest ostrzeżenie, prawda? Tego nie róbcie. Ojej, oj, o nie, o nie, o nie, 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 blokują się tutaj. Ale chociaż dobra, trochę już mniejszy przepych, znaczy trochę już... A dobra, nie ma aż takiego problemu. Tam trzeba naprawdę na to patrzeć, bo tam może być problem. Dobra, jeden hunter tutaj niech sobie pobiegaj, pozbiera. I teraz tak, tutaj stawiamy tak. Dwóch crusherów naraz chyba właśnie rozwaliliśmy. Możliwe, więc ci spało to już umierają. Niestety atakują nam te... A nie, ta balista to sobie da radę, bo ona jeszcze daje 70% mniej obrażeń otrzymuje. Więc bardzo dobrze. Teraz tak, tutaj też kolejny Fire Tower. Jakoś tutaj tego niech się ich pozbędą. Dobra. Farma, jak widzicie, no nie jest aż tak szybkie jak normalnie to poszerzanie swoich terytoriów podczas tej hordy, bo trzeba też czekać, aż się ostatecznie ten Fire Tower zbuduje, bo inaczej jest tam mgła i dupę zrobimy, a nie odkryjemy tereny, tylko nam poginą ludzie.
Ja mi się przydało dostać, ale... Czekajcie, gdzie było to żelazo? Tak, byliśmy tutaj, ale nie pamiętam, gdzie było to żelazo. Trzeba było to faktycznie... Nie, dobra. Crasherzy, widzę, giną, zanim zdążą podbiec. Więc nie jest aż tak źle z tą rebelią, jak mi się wydawało, że będzie w late game'ie. Zdecydowanie to nie jest aż tak źle. Jest nawet, bym powiedział, troszeczkę przyjemnie, bo fajnie się tak patrzy na nich, jak jest taka rozruba, prawda, no, z naszymi ludźmi. I Cyrus ma już poziom 10. Więc oficjalnie udało nam się wbić poziom 10 Cyrusem w tej grze. O nie, cofnijcie. O, żeż ty, ale ty straciliśmy ludzi. Dobra. Nie, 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 cofać się, cofać się tutaj. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Nie, nie próbować stąd uciekać, bo przez przypadek zły kliknąłem tutaj niestety. Dobra. Niebezpiecznie się tutaj zrobiło przez chwilę. Musimy tutaj bardziej uważać niż tutaj, bo tutaj jest ok. Tutaj sobie dajemy radę, naprawdę. Naprawdę jestem dumny z naszych ludzi, którzy naprawdę tę świetną robotę odwalają. Tutaj w międzyczasie wyjdziecie. Niestety niektórzy nasi mają bardzo mało HP. Dalej mam katar to lekki jakby co. Teraz mi się trochę nasili. A ja mam taki dziwny ten katar, wiecie? Bo ja mam katar rano i wieczorem, <laughs> ale przez dzień nie mam. Zazwyczaj jak mam katar, to mam przez cały dzień. To jest ciekawe. Tutaj nam atakują Firesconsa. Scone'a, przepraszam. Albo Beacon też można by to tak nazwać. Jak najbardziej Beacon też może być. Dobra. Dobra, dobra, ulepszmy to. I jak to wygląda, jak to wygląda? Idziecie tu dalej. Nie ma co tak się denerwować. Tu jak? Dobra. Horda już wygrana. Wygraliśmy hordę oficjalnie. Oficjalnie nam się udało. Stawiam tutaj zaawansowaną farmę. On niech zaatakuje tego. Tutaj przyjemniaczka. Jak? To już chyba jest ostatni crusher, tak mi się wydaje. Co jest tutaj atakowane? A, dobra, bo tutaj mam bali... Nie, to jest tutaj atakowane. Ale tutaj ktoś jest? O, faktycznie tam jest ktoś. Dobra, to też można skrapować. O nie, i teraz lecimy na tę farmę. Szybko zatrzymać go! O nie! Nie! Dlaczego i co ja mam teraz robić? Nie mam tutaj ludzi. A postawię tej kurde chamsko balistę. I wygraliśmy. Tam gdzieś jeszcze jakichś 4 chłopków zostało. Chopków, roztropków. Jakichś czopków, którzy nie chcą do nas przyjść. A nie, oni chyba tam stąd chcą przyjść? Nie jestem pewien. Dobra, zaraz będzie balista, więc się nim zajmie tym tutaj przyjemniachom. Dobra, ty musisz mikrować. Jeszcze, a nie, dobra. Oni go tutaj atakują. Nie, nie zginiesz! Nie zginie! O, zginął. A tak go lubiłem. Dobra, utrzymać się tutaj. Albo i nie. Aż ta balista jeszcze trochę tutaj wytankuje. Ale, dobra, nie, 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 wycofać się tutaj. A wy tutaj stoicie. Wy tutaj stoicie do końca życia. A wy, dobra, udało się. Niestety straciliśmy tę balistę, ale mówi się trudno. Więc wy teraz tutaj macie utrzymać pozycję i wysyłamy im posiłki. I to nie takie posiłki, które mogą zjeść, tylko takie, które im faktycznie jakoś pomogą. No dobra, w sumie jak mają posiłki, to nie zginą z głodu. To jest w tym momencie bezużyteczne, bo Cyrus ma 10 level. Ja ostatnio debatowałem z kimś na Discordzie Age of Darkness odnośnie tego, że czy Aelis, czyli jedna z bohaterek tutaj rebelii, jest do pokonywania Mocniejszych przeciwników, takich jak właśnie Żygun, czy do pokonywania słabszych. I według mnie zdecydowanie jest do pokonywania mocniejszych przeciwników. Ja jednak nią bardzo często mikruję, żeby pokonywać nią właśnie na przykład właśnie Żygunów. Jeśli gram chociażby Rebelią, no to w tym momencie no to ona jest naprawdę do tego dobra, bo szczególnie na początku nie mamy odpowiedniej siły ognia, aby tych spiterów czy tam Żygunów zabijać odpowiednio szybko, prawda? Tak więc, jeśli nie mamy jeszcze hunterów, to zdecydowanie ona jest do walki z spiterami, żygunami. Ona jest też bardzo, bardzo robiona pod micromanagement, to jest zdecydowane, bo ona jest bardzo papierowa. Znaczy tak naprawdę tutaj bardziej papierowy jest Vizargo, ale trzeba też wziąć pod uwagę, że Vizargo ma lifesteala. Jeśli zabija przeciwnika, to wtedy regeneruje siebie oraz swoich sojuszników, więc to też trzeba wziąć pod uwagę. Dobra, ale co bierzemy? Wezmę to. Ta Nightmare Fuel się zawsze przydaje. Dobra, teraz wszyscy wyłazić stąd.
Our buildings are under attack.
Nie będzie tutaj tak przesiadywać. Dobra. I do boju. Do boju, co ja mówię? Dobra. Te oczywiście, że atakuje. Czemu miałby nie atakować? I tutaj też, tak, tutaj też atakują. Bo się zrespawnowali! Kurde, przyjemniaczki jedne. Zrespawnowaliście i teraz mi tutaj będą grozić. Widzicie, co to są niegrzeczni, niegrzeczne przyjemniaczki z nich. Ale dobra. Gdzie są posiłki? Dobra, posiłki już są w drodze. Tutaj też. Ta, zdecydowanie będę musiał napomknąć coś ciutkie, jak będę robić serię poradnikową o tym spalaniu barykad, bo to jest naprawdę, naprawdę bardzo mocne. Przy okazji ulepszamy tutaj tyle farm, ile się da. No bo kto nigdy nie używał tego podpalenia barykad, żeby walczyć z przeciwnikami, ten niech pierwszy rzuci kamienie. Na pewno, jeśli ktoś grał w Age of Darkness, to prędzej czy później się dowie, że faktycznie to jest overpowered. To nie żartuję teraz. Za niedługo będzie ostatnia horda. A my oczyściliśmy nawet niezły kawał mapy. Tutaj mamy ten szwadron kolejny. Pod siódemeczką. Dobra, oni sobie już dadzą radę na pewno. Nie ma szans, żeby taka armia pieprzona sobie nie dała rady. Mamy tam cały szwadron doświadczonych ludzi. Nie ma szans, żeby sobie nie dali rady. Dobra, tutaj zebraliśmy w opór materiałów.
Upgrade complete.
Stawiamy tutaj coś takiego, tutaj coś takiego. Light Tower, dobra. O, żeż ty, ale ich się tutaj zrespawnowało, nie lubię. Bardzo nie lubię, jak się tutaj respawnują. Impalerów też tutaj researchujemy. I stawiamy pułapki. Jest tutaj... Dobra, więcej pułapek, więcej pułapek, poproszę. Ej, naprawdę są przydatne te pułapki. Nie to, żeby były jakieś super, bo mają całkiem długi czas odnowienia, ale przydają się czasem. Czasem się jak najbardziej przydadzą. Uciekaj! Przeżyjesz to, wierzę w ciebie. To oni są tak naprawdę już naszymi maskotkami tutaj. Dobra, stawiamy więcej tego.
Complete.
Walczyć! Walczyć, walczyć do końca, żołnierze! Żołnierze! Żołnierze światłości! Tego, co was nauczyli, macie robić. Dobra, teraz to i na koniec zrobimy Wolfblade może? No.
Nie, myślę, że Woolblade. To jest taki mój pattern dosyć, dosyć stary tych upgrade'ów. Zastanawiałem się, czy nie zrobić tych płonących strzał, ale jeszcze nie jestem jakoś zbytnio oswojony z tą frakcją. Zdecydowanie nie jestem jakimś najlepszym, najlepszy tutaj nie jestem, jeśli chodzi o granie nią, więc wolałbym się jeszcze troszeczkę nauczyć. Dobra, teraz. Kurde, bałem się, że tutaj przyjdą. Ale jak przyjdą, no to... Nie, siódemka, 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 cofnąć się, cofnąć się wszyscy, uciekać, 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 uciekać! Wasze życie jest ważniejsze niż ich, a wy tutaj strzelać.
Our defenses are under attack.
Dobra. Teraz się cofnąć jeszcze raz. I... Jak tu? Dobra, idzie się dalej. To tak, wyczyście dotąd, a później czyście dotąd. Dobra, nie wiem, kto tam krzyczył for my people. Nie mam pojęcia, która to była jednostka. Na pewno nie Cyrus, bo Cyrus nie jest kobietą. Znaczy, no, może być kim chce, prawda? Ale nie, oczywiście, że nie. Oczywiście nie. Hop to hop. Nie, żartuję oczywiście. Każdy może być tym, kim chce. O, Dark Crystal. Dobra, to wiemy, skąd będzie atakować kolejna horda. Czy możecie proszę tam przestać atakować ten Dark Crystal, bo tak jakby jak go zniszczycie, to jesteśmy w dupie. Niestety zniszczyli znowu tę zaawansowaną farmę. Kurde, co was tak dużo jest? Nienawidzę. Wiecie co, postawię tej balistę. Nie wiem, czemu dopiero teraz ją stawiam. O kurde, ile tam jest złota. Ta, złota nam naprawdę brakowało i żelazo też tam jest. Same dobre rzeczy. Więc dobra, teraz tutaj. Tutaj farmie postawimy ataki. O, zmieści się. To dobrze. Tutaj co się dzieje? Tutaj jeszcze jakiś jeden gołodupiec został. I jak jest tutaj? Dobra, już za chwilę <laughs> będzie 18, czyli 6 godzin do nowego roku będzie. A ja jestem introwertykiem, ja zostaję raczej w chałupie zamiast nie wiem, iść na jakąś imprezę czy coś. Nie, nie przepadam, szczerze mówiąc. Jak mówi pewne słynne przysłowie, bezpieczniej jest z wilkami niż z patusami. A szczególnie jeśli taki patus się dorwie do petardy. Wtedy to już lepiej było się bić na gołe ręce z niedźwiedziem niż próbować cokolwiek działać. Czemu tam był jeden... A dobra, dobra.
Upgrade complete.
Jesteś awansowany teraz na generała. Na generała tego szwadronu.
Our defenses are under attack.
Patrzcie, jak to wygląda majestatycznie. Generał. A ten skąd... A, no tak, zapomniałem. No tak, zapomniałem, że te się zespawnowali. A w takim razie tutaj postawimy od razu Fire Tower. Tutaj też coś się dzieje, dobra. On już tutaj nie żyje. Tu ja... Tam najprawdopodobniej Rafe, tak on się nazywał, ich zaatakował.
Did I find
Tak, naprawdę ciekawie się gra, jak się jest takim prosem, bo myślę, że mogę siebie nazwać prosem. Myślę, że miałem rację w tamtej zaiste zaciętej konwersacji co do Alice. I myślę, że wygrałem, bo Bo według mnie naprawdę Aelis jest do pokonywania mocniejszych przeciwników, a nie do bicia homoty, prawda?
Upgrade complete.
Teraz przedstawię swoje argumenty jak prawdziwy mistrz. Po pierwsze, Aelis ma bardzo wysoki DPS, aczkolwiek jest na bardzo niewielkim zasięgu. Po drugie, jest bardzo szybka, przez co może bardzo szybko wymikrować przeciwników. Oczywiście trzeba też zwrócić uwagę na frakcję, prawda? Jest w frakcji, która ma hunterów, czyli jednostki, które są zdecydowanie, które są bardziej taktyczne, prawda? Które są jednak też bardziej do pokonywania crawlerów, ponieważ zdecydowanie lepiej sobie radzą w bezpośrednim starciu z crawlerami niż kuszniczki, aczkolwiek słabiej im idzie w starciu z crusherami. To jest fakt, prawda? To jest zdecydowanie fakt. Tak więc Aelis jakby była... Ożeż ty, <laughs> ile tego tu jest! Tak więc Aelis jakby była też do pokonywania crawlerów, to jednak nie byłoby tego balansu, prawda? Mamy bohatera, który ma jednostki, które odpowiednie są do pokonywania crawlerów. Prawda? Tak samo Vizargo, tak samo jak i Edwin, są to bohaterzy, którzy są stworzeni do pokonywania crawlerów, prawda? Im najlepiej idzie z crawlerami. Edwin ma swoją specjalną umiejkę, która może zmasakrować Żyguna, ale to jest umiejka, pamiętajmy o tym, ona ma całkiem wysoki czas odnowienia, więc o tym też trzeba pamiętać. I oni mają chociażby, Edwin ma katapultę, która jest też do pokonywania crawlerów, aczkolwiek oni, te obie frakcje mają kuszniczki i te kuszniczki są świetne, one naprawdę kuszniczki są świetną bronią do pokonywania crusherów. To jest naprawdę, jeśli macie kuszniczki i macie ich co najmniej 30 podczas hordy albo 40, to crusher nie będzie w stanie zniszczyć, a zaatakować w ogóle muru, zanim nie zostanie zabity, bo no dobra, jeśli za dużo murów macie, no to wtedy oczywiście zdąży zaatakować, ale jeśli macie, nie wiem, powiedzmy 3-4 warstwy murów i zaraz za nimi wieże, w których są kuszniczki, to nie ma prawa w ogóle, żeby się przedostać. Nie ma szans w ogóle, bo to jest niemożliwe po prostu, żeby się przedostać, bo zostaje tak szybko zabity. No chyba że dwóch crusherów na raz idzie, ale zazwyczaj tak się nie dzieje. Zazwyczaj idzie tylko jeden. Jeden, a za nim drugi. Tak to działa w tej grze. A może i też w praktyce, prawda? Można by to trochę przytoczyć do szefostwa, albo raczej do próbowania zdobycia pracy. Najpierw przychodzi do ciebie jeden szef, bo jesteś taki zajebisty, że każdy chce ciebie mieć i chce i się pyta, ale nie daje ci odpowiedniego cennika, za który cię będzie płacić. To oczywiście jesteś tak zajebisty, że potrzebujesz co najmniej 80 tysięcy za godzinę. I zaraz przychodzi kolejny, bo jesteście tak zajebiści, widzowie. No tak to już jest. Niestety smutny żywot multimiliardera. Ale faktycznie są ludzie, którzy tyle zarabiają, którzy są tak mądrzy i tak świetni, że bardzo dużo im się płaci, nawet po 80 tysięcy za dzień.
To są no między innymi właśnie jacyś bardzo, bardzo dobrzy ludzie intelektu. Nie mówię tutaj o miliarderach, bo oni są szefami jakichś spółek, prawda? Więc no, naturalne, że oni bardzo dużo zarabiają, ale to dlatego, że oni przewodzą jakimś koncernom większym, prawda? Jak chociażby Jeff Bezos czy Elon Musk. Nie licząc Marka Zuckerberga, <laughs> bo on tak trochę skiepścił sprawę. Zepsuł wszystko. No, taką dobrą firmę Facebook się rozrastał, a tymczasem jakieś kurde rozszerzone rzeczywistości, inne magie, inne cuda niewidy porobił. No i teraz płaci za to cenę. Dobra. Jakbyśmy chcieli tutaj postawić kolejne takie, to może nie w tym miejscu. Zastanawiam się, kto tak drze mordę. Nie wiem, kto może drzeć tak mordę. Ty? Nie, no Impaler nie wydaje głosu. A mamy tutaj oprócz tego samych hunterów. Dobra, tylko proszę was, nie atakujcie tego kryształu, bo będzie problem. No, teraz cofniemy.
Tracking the target.
Która, nie, tutaj niestety nie wydobywamy tego kamienia, nie możemy. I w tę stronę idziemy. Tutaj... Ale możemy tutaj zrobić w sumie coś takiego może? Nie, niestety nie możemy, ale możemy tutaj przesunąć to jak najbardziej w tę stronę i teraz możemy postawić. Dobra. I wyczyściliśmy duży, duży skrawek mapy. Jestem z siebie dumny. Ale dobra, słuchajcie, to będzie wszystko na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to byłbym bardzo miły, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz jeśli podobają wam się moje filmy, gdybyście zostawili subskrypcję, byłoby też super, ale ja się będę z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia i pa pa.